Z tej strony Igorowski Elo, dzisiaj jest ze mną mój kolega Oskar. Oh yeah.
Ale mam S.
I jest ze mną mój kolega Mati i Ponczuś. <laughs> Trochę ma taki, wiecie, no takiego, taki, taki trochę chory jest. Mati gada. No i to tak wygląda na razie. Nie mieliśmy z czego nagrywać.
Ruiny.
Ruiny to są. Zostaw łapkę w górę. Yy, subskrypcję. Tam co masz na dole, tam, tam widzisz, widzisz ją. Zostaw, żeby stała się szara. Ogólnie ta wygląda... Ej, ta kanapa nie była wczoraj, nie? Czy była ta kanapa?
Lecimy do drugiego pomieszczenia.
Co jest? Ej, ale to jest na razie mało. I to bardzo mało, co nie, Oskar?
No.
Co to jest do wczorajszego? Jak my tutaj dopiero...
Tutaj
To jest jedna ósma, kurde.
widać.
My, my wczoraj prawie to nie jest tak... Wcale to nie jest tak, że wczoraj na dach próbowaliśmy wejść.
No.
Ej, wchodzimy?
Teraz może później.
Pączusiem. Tak się załamie.
To co, tam lecimy.
Jakby, dobra, później pójdziemy tam, jak skończymy te, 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 te resztę ruin.
Tu trzeba
Dobra, let's go. Idziemy do następnych ruin, nie?
Tu jeszcze nie byliśmy.
Dobra, tak jest łatwiej.
No dokładnie, tam nie byliśmy.
Tak jest łatwiej. Co mnie nagrywasz? Nie nagrywaj mnie, jestem Rodrigueza!
Ale na razie polecimy tutaj.
O fuck, ile to gówna.
O Jezu. Jezu, co to, to, to jest mrowisko? Nie, to nie mrowisko, Boże. Ja bym się wystraszył, jakby to było
Mrowisko, mrowisko.
O ile to gówna!
mrowisko. <laughs>
Jak widać, kolejna ruina.
Dokładnie.
Trochę mniejsza, ale można dalej przejść.
Da się tam przejść na luzie.
Przechodzi.
Ło.
Widać, że tu chyba był jakiś basen.
Co jest?
Wydaje. No i mamy piwnicę pierwszą.
Dokładnie.
Jeszcze zobaczymy.
To wygląda bardziej...
No tylko...
No, uwierzcie mi, widzowie. To inaczej wygląda jak jest się na tym.
Jeszcze.
Co jest? Ej, tu na dach można. Na ten malutki dach.
Może jeszcze
Ło.
uda, to pokażę widzom.
Dobra.
Ale to się może w każdym czasie zawali.
Ja pier...
Ej, ktoś z was jeszcze nagrywa na YouTube'a oprócz grubego?
A kurde.
Aha, zawaliło się, patrz. Pa, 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 pa teraz.
To to się zawali. Ja bym szedł jeszcze tutaj.
To jest...
Zobaczyć tą piwnicę.
No też mi się, też się tak, też mi się te, te, ten, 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 tak jakby nie przypomniało, tylko tak, taki miałem plan, żeby tam.
Dobra, momentalny moment.
Dobra.
Face reveal.
Pokazać cię? Tak. Jego twarz, oh my god.
Gdzieś to ja przed Witam. Gdzie? Gdzieś co ja przed chwilą zrobiłem?
Skoczyłeś.
Tego kloca tu nie było na dole.
O ja. Tam coś jest? Tam coś jeszcze nadal jest tam w dół chyba.
Yy, to jest jakiś...
Czy tam się zapadło? Tam bardziej...
To się zapadło przed chwilą. Nigdy nie stawajcie na tym. To jest niebezpieczne. Nie róbcie tego w domu.
E, e. Dobra, może pójdziemy do tych drugich.
Tak.
A...
Ta, tam jest...
E, bo tutaj są szczypawki, dużo szczypawek. Ło, ile tu... Ogólnie cały czas coś na mnie chodzi. Coś czuję, że po mnie chodziło i takie białe coś.
Tam sobie jeszcze jakieś równinki to możemy
Jezu.
zobaczyć.
Widzowie, wy myślicie, że to jest mało. Wy...
Zapraszam na A D C.
Yy, to tutaj, tutaj.
Wy myślicie... Dawaj.
Hmm.
Chwal się swoim D C.
Którego nie
Dawaj. Nie masz Discorda?
Tu są, tu są, tu są, śli,
mam Discorda, ale nie
Aha, podaj Instagrama widzom.
tu są ślimaki
Widzowie będziecie,
Nie podam.
duże.
widzowie będziecie mieli nasze Instagramy.
Tu są ślimaki duże.
Ci...
Prawdziwy gigant.
Robi wrażenie.
Dokładnie.
Nosi aż cztery centymetry.
<laughs>
Robi wrażenie.
Widzowie, jak coś, to po prostu będziecie mieli w opisie nasze Instagramy. Kto ma stąd, bo Mati pewnie nie ma.
Widzimy tu jakieś beczki.
Ja mam TikToka.
Mati ma TikToka. Po prostu wszystko będzie o nas, więc będziecie mogli wbijać. O Jezu. Co to jest?
Może tu znajdziemy nawet kokę. To wiem.
Tam nie ma co iść chyba, nie?
No.
No to...
Dobra, chodźcie tam do tych drugich. Myślę, jakbyśmy...
To jeszcze jedna?
Film, film.
O, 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 ale pajęczyna.
Co?
Pajęczyna, nie widzisz? Aha.
Ej, bym nie zauważył.
I Oskar kolejna pajęczyna.
Co?
O! Widzowie, widzimy się za chwilę, bo wszędzie pajęczyny tu są.
Jest to powadę.
Ty, tymczasem co chwilę kur...
Zosta- Dobra, teraz...
A.
Dobra, chodźmy, chodźmy tam.
Y... Teraz odstopowałem, więc... Nie, dobra, chodź!
Tam?
Tam już byliśmy. W tych ruinach byliśmy tutaj. Teraz idziemy z drugiej strony.
No to chodź.
Dobra, let's go.
Do urodzenia? Tak? Do urodzenia?
Już nagrywasz?
Kurde, w sumie byś mógł, byś mógł mnie nagrywać, nie?
No tak.
Już nagrywasz.
Nagrywam.
Ej, mogę ja, ja dobrze nagrywam. Tyle TikToków ci pomogło nagrać.
Co?
Pamiętam.